Siema, z tej strony Polski Gracz. Widzimy się po raz ponowny w Warhammerze 1 i jest cutscenka upragniona.
Dąb wieków natchnął cię swą mocą, Durtu. Las użycza ci swej siły. Możesz teraz pokonać Morgura na dobre. Ruszaj, by pokrzyżować mu plany. Zniszcz go raz na zawsze.
Mówisz i masz. W takim razie bitwa Srebrna Iglica, no i sam Morghur, zwiastun cienia tam będzie. Tak więc szykuje się naprawdę bardzo, bardzo krwawa bitwa. Teraz pytanie, <laughs> jak armię ulokować szczerze. A ta pani chyba się jakoś bardziej nie przyda. Same drzewce bez piechoty to też wiecie, jaki to ma sens. Dobra. Coś takiego, tylko o, on miał tych lekko z rangą. Dąb wieków zakwitł i zobaczcie tylko, jaki jest teraz potężny po prostu, prawda? Dobra. No i Durtu czas ruszać. Czas raz, a na dobre pokonać hordy zwierzoludzi z Orionem. Niestety, jak widać, nie uda nam się zapewne skonfederować. O, to jakieś najazdy jeszcze na nas. Jak grałem kiedyś Orionem, tylko to był też poziom trudności bodajże normalny, no to udało mi się skonfederować z Argwylonem, ale jak widać nam to nie będzie dane. Bo ciekawa armia, bardzo bez sensu, bo mało piechoty jest, a za mało chyba, ale zdecydowanie kładziemy tutaj na jakość po prostu.
w tej armii, ale zobaczymy, na ile ta jakość się spisze, bo tak armia ma taki ledwo mały sens. I co ty chcesz ode mnie? O, cię tu popierdzieliło chyba. Cię tu popierdzieliło chyba. Moi drodzy, upragniony koniec kampanii. Będzie za turę. Nie wiesz, <laughs> nie wierzę po prostu. W następnej turze. No nic. Nic już nie można zrobić. Dobra. A, też te urzędy od razu widzicie, możecie sobie zobaczyć. Handel z innymi rasami niż leśne elfy, o to ciekawe. Tak dla loru, tak dalej sobie powkładajmy tych wszystkich panów. Myślałem, że może osiągnięcie zdobędziemy czy coś. Niestety nie. No i cóż, moi drodzy, w następnej turze czeka nas krwawa bitwa pod Srebrną Iglicą. Tak, oczywiście to nie są ich jedyne siły, no nie oszukujmy się. Czterech pomiotów by nie miał, ale dobra. My więc przejdźmy do bitwy. Bitwy, która będzie bardzo ciekawa, pewnie będzie również ciężka, ale zobaczymy, na ile nas stać oraz naszych przyjaciół. Z tego, co ja pamiętam, jak Orionem się walczyło z Morgurem, to chyba Morgur się leczył i był jakąś barierą. Pamiętam, że mapa była chyba inna niż tutaj. Więc będzie ciekawie, bo on stał sobie przy takiej barierze. No dobra, się przymknę.
Dąb wieków opiera się wszelkim atakom. Możesz teraz powstrzymać Morgura. Zadmijmy triumfalnie wróg Kurnosa. Zmiećmy te plugawe kreatury z powierzchni ziemi.
On był sobie jakby, wiecie, na końcu, na... O, może to jest jednak to? Dobre pytanie. Tutaj widzę, że kawaleria, drzewiec, drzewne bractwo, taka zrównoważona armia. Coś, czego u nas nie jest, nie ma. Ale chociaż jakieś tam parę elfów mamy. Macie też orła, to smoków nie macie niestety, ale ważne, że macie drzewce, więc jakoś sobie powinniście poradzić w starciu z przeciwnikami.
Wildwood Rangers!
<laughs> Orety, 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 dobra.
Wildwood Rangers, yes! For the Eternal Realm!
Nareszcie smoki posiadamy. Jakieś to uczucie wspaniałe. Naprawdę, naprawdę wspaniałe. Dobra. Skonfrontujmy leśne smoki. Mroczna aura Morgura chroni go przed wszelkimi obrażeniami, zajmij się jego sługami w oczekiwaniu na okazję do zabicia samego władcy bestii, czyli jednak tak samo się chyba bijemy. Dobra, leśny smoczek wygląda w ten sposób. No i zwykłe drzewce, ale to już widzieliśmy. Wszystkie są na zielono. Ale jakiś jeden ten... Nie, ten też ma grzyby jakieś dziwne. No dobra. Nie wiem, co nasi sojusznicy tu wymyślają, ale dobra, my sobie tu wysyłamy wojsko. Tu jest jakaś bariera.
At once!
Bariera, która go broni przed obrażeniami.
Forever loyal!
A, czyli ci tu wrogie posiłki jakieś będą. No dobra.
Ride! Cease fire! Swift!
Tu z góry. W tych nie ma co strzelać.
Fire at will! Hold position! Swiftly!
Tu się ustawcie. Oj, ale smoczki te nasze nie potrafią zionąć. Szkoda, ale dobra, w Ungory proszę strzelać. No, dawać. Dawać, dawać ich, dawać ich. O, ale te pomioty są, widzę, zbustowane. Jest sam Morgur.
Sobie na spokojnie podczarujesz. Smoki do boju! Tak to ładnie ujmę, dobra. Fajnie było, jakbyście przyspieszyły. O, bestigory są. Dobra, bestigory nawalajcie. Bo one już mogą trochę smokowi zabrać po prostu życia.
Warriors of Ariel!
Sam Morghur z kolei, no to myślę, że wiecie, jak się prezentuje. Taki ziomeczek po prostu. Typowy pomiot chaosu. Dobra, smoczka rzuciłem w gęsty wir walki.
Wildwood Rangers!
Strzelaj, wróg atakuje naszego sojusznika. Nasz sojusznik będzie odpierał ataki ich, póki jest w stanie, ale pewnie długo nie wytrzyma, więc my musimy długo z kolei szybko sobie poradzić. Strzel w niego. Dobra. No tu smok po prostu odciąga zagrożenie. Bestigory mocny pancerz mają, więc wiadomo, że jakoś tam znakomicie sobie nie poradzą nasi dystansowcy z nimi, ale wiecie. Lepsze to niż nic.
No dawaj, Durtu. Morghur tu jest. Dobra, zaraz aura zniknie. Dawać, dawać go. Najlepiej wszyscy na niego po prostu. Jak najbardziej go <laughs> No. Ten teges, wiadomo. On się rozpada już powoli. Ale tłok, ale tłok. No i pokonany chyba Morghur. Nie, jeszcze nie pokonany. Gościu, co jest otoczony po prostu przez wszystkich, jak się da. Dobra, zboostuj pancerz im. O, są bestigory. Jak tam sojusznik się trzyma? Widzę, że sojusznik dość ledwo. No, przeciwnik ma przewagę, ale i tak nasz sojusznik, no, radzi sobie jakoś, co nie?
Proszę go sprzątnąć, co? Mara z gałęzi kontra Morgur. Czy Mara z gałęzi sobie poradzi? <laughs> Chyba nie. Chyba nie. Chyba jest za mała Mara, ale... Zobaczmy. No to chyba sobie poradziła. No to chyba sobie poradziła w skrócie. Tak jak ogółem my sobie poradziliśmy, zdaje się.
You grow restless! Shoot! Wildwood Rangers!
Dobra. Wy Morgura ścigajcie. 90 prędkości, Morgur 37, a i tak jest szybszy. Na jakiej to zasadzie działa?
Armed and ready! Change arms!
Dobijcie go, dobijcie go, po prostu go dobijcie. O, Cygor! To jest ten, co głazami rzuca. Taki śmieszny cyklop. No Morgur chyba uda mu się chyba zwinąć, co nie? Mam nadzieję, że nie, ale zdaje się, że ucieknie. No taki Cygor to jest silny, ale ze smokami to szans nie ma.
Hunters! Draw your weapons! Flatten them! Wildwood Rangers!
Dur, tu pyk, tam z bursztynowej włóczni se strzela.
No dawać, dawać te pomioty. Pyk. No i pyk. Piękny finish po prostu. Świetny finisher. No i udało się nam, moi drodzy. Przeszliśmy tą kampanię naprawdę gładko. Bez żadnych, ale to żadnych problemów. I myślę, że była dość przyjemna. Zawsze można jakoś tam leśnymi elfami. No i powrót czasem do Warhammera 1 wcale też nie musi być jakiś zły. Też kampanię Kazraka Jednookiego sobie przejdziemy kiedyś.
Czy twoje serce ciągle przepełnia furia, Durtu? Nawet teraz, po tym jak zabiłeś Morgura i ocaliłeś nasz świat? Nadal myślisz o wojnie? Nawet jeśli w snach wciąż mierzysz się ze swymi porażkami, osiągnąłeś właśnie niebywały sukces. Odniosłeś wielkie zwycięstwo. Osiągnąłeś cel, dla którego wybudzono cię ze snu. Pokonałeś zło zagrażające głębokiej kniei. Może teraz ponownie udasz się na spoczynek? Twój żal i gniew nie mają sobie równych. Spocznij w objęciach lasu, pradawny Durtu. Zapadnij w niespokojny sen do czasu kolejnego przebudzenia.
Więc, moi drodzy, statystyki są następujące. Ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za tą serię. Będzie seria również z Kazraka Jednookiego. Czy w Warhammerze 1 potem coś pogramy? Nie wiem, nie wiem. Może Norską albo Archaonem, bo tutaj jedyne co to Chaosem chyba się opłaca w miarę, bo nie masz tych innych tam jakichś plemion chaosu i tak dalej. No i Norską, bo w miarę sensownie. Lepiej jest być może wrócić, jeżeli chodzi o zwykły tryb gry, no to chyba do dwójki, bo tam to oko wiru na przykład jest bardzo ciekawe, stworzone po prostu, ale zobaczymy. Ja wam za tą serię, tak jak mówiłem, dziękuję. Z tej strony był Polski Gracz. Trzymajcie się. Cześć!